Różne wersje UNO i o co w nim chodzi, część druga. UNO Spin. Osoba, która zagra kartę Spin, kręci kołem, które pokazuje, co stanie się za chwilę. Na przykład wyrzucamy wszystkie nasze karty danego koloru lub bierzemy ze stosiku, dopóki nie będzie wybranego przez koło koloru. UNO blockus. Dotychczasowe zasady strategicznej gry blockus zostają zachowane. Poszczególne elementy muszą się ze sobą stykać rogami. Kiedy pojawi się karta specjalna, wtedy wszystkie zasady zostają złamane. UNO stacko jest to rozgrywka wieżowa łącząca ze sobą zasady gry UNO i Jengi. UNO All Wild. Ta wersja jest szybka i nie wymaga dopasowywania ani kolorów, ani numerów, tak jak klasyczna wersja. Jest też bardziej zaskakująca dzięki kartom specjalnym. UNO Flex. Dzięki specjalnym kartom możemy zmieniać niektóre zasady i kolory kart. UNO Remix. Tutaj dostosowujemy grę pod siebie dzięki specjalnym kartom do wpisywania i konfigurowalnym opcjom. A karty mogą być skierowane przeciw konkretnej osobie. I mogą one być pozytywne, jak i negatywne. Koniecznie zaobserwuj po więcej.